Witajcie drodzy przyjaciele i widzowie. Witamy w kolejnym materiale wideo na naszym kanale. Przede wszystkim chciałbym wyrazić moją najgłębszą wdzięczność dla każdego z Was, którzy poświęcacie swój cenny czas na oglądanie treści, które tak pięknie przygotowaliśmy. Wasze wsparcie jest paliwem, które napędza nas do kontynuowania tej podróży dzielenia się wiedzą i inspiracją. Dziś mam przyjemność zaprezentować temat, który uważam za niezwykle ważny dla naszej osobistej ewolucji i budowania bardziej etycznego i sprawiedliwego społeczeństwa – znaczenie uczciwości i cnoty. W tym filmie zagłębimy się w nauki wielkiego filozofa Epikteta, który zachęca nas do refleksji nad tym, jak nasze codzienne wybory kształtują nasz charakter i wpływają na otaczający nas świat. Zanim jednak przejdziemy dalej, chciałbym skierować specjalne zaproszenie do Ciebie, który zaszczycisz nas swoją obecnością. Wasze zaangażowanie ma fundamentalne znaczenie, jeśli chcemy stworzyć tętniącą życiem społeczność, w której dzielimy się wiedzą i rozkwitają pomysły. Pozostawiając polubienie tego filmu, wysyłasz nam sygnał, że treść była dla Ciebie wartościowa i motywuje nas do kontynuowania tej misji. Twoje komentarze są równie cenne, ponieważ pozwalają nam poznać Twoją perspektywę, wątpliwości i doświadczenia, wzbogacając dyskusję i pomagając nam ulepszać to, co oferujemy. A jeśli jesteś tu nowy, mam jeszcze bardziej specjalne zaproszenie. Dołącz do naszej społeczności poszukiwaczy mądrości, subskrybując kanał. W ten sposób uzyskasz uprzywilejowany dostęp do ekskluzywnych treści, praktycznych wskazówek i głębokich refleksji, które pomogą Ci rozwijać się we wszystkich dziedzinach życia. Co więcej, staniesz się częścią wybranej grupy ludzi zaangażowanych w samopoznanie, etykę i osobistą doskonałość. Teraz, z sercem pełnym wdzięczności za Twoją obecność i wsparcie, zapraszam Cię do usadowienia się, otwarcia umysłu i serca na transformujące lekcje, które Epiktet ma nam do zaoferowania. Przygotuj się na podróż pełną odkryć, refleksji i potężnych spostrzeżeń, które pomogą Ci kultywować uczciwość i cnotę w swoim życiu. Wyruszmy razem w tę przygodę ku pełniejszej, bardziej znaczącej egzystencji, zgodnej z naszymi najszlachetniejszymi wartościami. Moi drodzy widzowie, teraz, gdy odnowiliśmy nasze zaangażowanie w uczciwość i cnotę oraz zrozumieliśmy, jak ważna jest konsekwencja w naszych działaniach, zapraszam Was do wspólnego odkrywania transformującej mocy dowodu społecznego. W całej historii niezliczone osoby były świadkami korzyści płynących z życia kierowanego zasadami etycznymi i cnotliwymi. Ich historie sukcesu i osobistej transformacji są niewyczerpanym źródłem inspiracji i motywacji dla nas wszystkich. Wyobraźmy sobie wpływ, jaki te życiowe lekcje mogą mieć na naszą własną drogę rozwoju. Łącząc się z tymi doświadczeniami i ucząc się od tych, którzy już kroczyli ścieżką uczciwości, możemy przyspieszyć nasz własny rozwój i uniknąć typowych pułapek. Dlatego też w następnej części tego wideo zagłębimy się w prawdziwe historie i konkretne przykłady tego, jak uczciwość i cnota mają moc zmieniania życia.
Zobaczymy przypadki zwykłych ludzi, takich jak ty i ja, którzy stanęli w obliczu wyzwań i podjęli trudne decyzje, ale pozostając wiernymi swoim wartościom, zebrali niezwykłe nagrody. Ponadto przedstawię fascynujące analizy i badania, które niezbicie dowodzą wymiernych korzyści płynących z uczciwego życia. Dane te pokażą nam, jak uczciwość pozytywnie wpływa nie tylko na nasze życie osobiste, ale także na naszą karierę, relacje i ogólne samopoczucie. W obliczu tego społecznego dowodu nie mam wątpliwości, że będziemy zmuszeni do działania. Siła przykładu ma moc poruszania nas, inspirowania nas do bycia zmianą, którą chcemy widzieć w świecie. A kiedy dołączamy do społeczności ludzi zaangażowanych w te same wartości, nasza zdolność do transformacji wzrasta wielokrotnie. Zapraszam więc do przygotowania się na zanurzenie się w najbardziej inspirujących historiach i najbardziej wpływowych danych na temat siły uczciwości i cnoty. Przygotuj się na bycie zaskoczonym, poruszonym, a przede wszystkim zmotywowanym do przyjęcia tych zasad we własnym życiu. I nie zapominaj, że podczas tej podróży nie jesteś sam. Nasza społeczność jest tutaj, aby Cię wspierać, zachęcać i świętować każdy krok w kierunku bardziej uczciwego i cnotliwego życia. Więc idźmy naprzód, z otwartym umysłem i otwartym sercem, gotowi na wpływ transformacyjnej mocy społecznego dowodu słuszności. Razem możemy inspirować się nawzajem i stworzyć ruch ludzi zaangażowanych w zmienianie świata, jeden akt uczciwości na raz. Moi drodzy widzowie, przygotujcie się na bycie świadkami transformacyjnej mocy uczciwości przez pryzmat dowodu społecznego. Przez lata niezliczone przykłady pokazały, jak uczciwość może zmienić życie w niezwykły sposób. Weźmy na przykład historię Johna, młodego przedsiębiorcy, który stanął przed trudną decyzją w swoim startupie. Mógł wybrać nieetyczną drogę na skróty, aby szybko osiągnąć zysk, ale wybrał ścieżkę uczciwości. Pomimo początkowych wyzwań, reputacja Johna jako uczciwego lidera przyciągnęła lojalnych inwestorów i klientów, wynosząc jego firmę na niezwykłe wyżyny. Nie jest to odosobniony przypadek. Fascynujące badanie przeprowadzone przez renomowany Uniwersytet Harvarda ujawniło, że liderzy znani ze swojej uczciwości mają ogromny wpływ na swoje zespoły. Pracownicy kierowani przez takie uczciwe osoby wykazywali o trzydzieści procent wyższy poziom zaangażowania i produktywności w porównaniu z zespołami kierowanymi przez liderów o mniejszej uczciwości. Te potężne dane podkreślają wpływ uczciwości w środowisku zawodowym. Ale korzyści płynące z uczciwości nie ograniczają się tylko do sfery biznesowej. W życiu osobistym uczciwość jest fundamentem, na którym budujemy trwałe i znaczące relacje. Kiedy zobowiązujemy się do uczciwości w naszych codziennych interakcjach, przyciągamy ludzi, którzy podzielają te same wartości i tworzymy więzi oparte na zaufaniu i wzajemnym szacunku. Pomyśl o Marii, samotnej matce, która borykała się z trudnościami finansowymi.
Pomimo pokusy pójścia na skróty, pozostała wierna swoim zasadom i ciężko pracowała z uczciwością. Jej niezachwiana uczciwość nie tylko zapewniła jej spokój ducha, ale także zainspirowała jej dzieci do podążania tą samą ścieżką prawości. Powyższe przykłady i badania to tylko wierzchołek góry lodowej, jeśli chodzi o transformacyjną moc uczciwości. Przyjmując tę zasadę w naszym życiu, odblokowujemy nieograniczony potencjał rozwoju osobistego, sukcesu zawodowego i budowania znaczących relacji. Tak więc, moi przyjaciele, pozwólcie, aby te próby społeczne były paliwem, które napędza waszą podróż w kierunku życia w większej uczciwości. Pozwólcie się zainspirować tym, którzy przeszli tę ścieżkę przed wami i bądźcie świadkami pozytywnego wpływu, jaki uczciwość może mieć na wszystkie obszary waszej egzystencji. Pamiętaj, że każdy uczciwy wybór, którego dokonujesz, jest krokiem w kierunku niezwykłego życia. Przyjmij uczciwość jako swoją moralną północ i przygotuj się na czerpanie korzyści z dobrze przeżytego życia. Teraz, moi przyjaciele, chcę podzielić się z wami osobistą historią, która ukształtowała moją podróż i nauczyła mnie prawdziwej wartości uczciwości. Otwierając moje serce i ujawniając część siebie, mam nadzieję zainspirować was do refleksji nad własnymi wyborami i tym, jak mogą one zmienić wasze życie. Kilka lat temu, gdy byłem na początku mojej kariery, stanąłem przed dylematem moralnym, który wystawił na próbę moje najgłębsze wartości. Pracowałem w firmie, w której nieetyczne praktyki były na porządku dziennym i stanąłem przed decyzją, która mogła zmienić bieg mojego życia zawodowego. Mój szef naciskał na mnie, abym manipulował danymi finansowymi w celu przedstawienia inwestorom korzystniejszych wyników. Wiedziałem, że to było złe, sprzeczne ze wszystkim, w co wierzyłem, ale pokusa zadowolenia przełożonych i zapewnienia sobie pozycji w firmie była ogromna. Pamiętam, jak spędzałem bezsenne noce, walcząc z niepokojem i strachem przed tym, co mogłoby się stać, gdybym odmówił udziału w oszustwie. W mojej głowie panował chaos, ale w głębi serca wiedziałem, że wybrałem właściwą drogę. Z drżącymi rękami i zdławionym głosem zebrałem w sobie całą odwagę i skonfrontowałem się z szefem. Wyjaśniłam, że nie mogę zgodzić się na te nieuczciwe praktyki, że moje wartości nie podlegają negocjacjom. Byłem gotów ponieść konsekwencje, nawet jeśli oznaczałoby to utratę pracy. Ku mojemu zaskoczeniu, moja postawa nie pozostała niezauważona. Inni koledzy, którzy podzielali te same zasady, dołączyli do mnie i razem ujawniliśmy nieprawidłowości w firmie. To był punkt zwrotny, w którym prawda i sprawiedliwość zwyciężyły. Ten trudny wybór, kierowany uczciwością, otworzył mi drzwi, których nigdy bym sobie nie wyobraził. Zostałem zaproszony do kierowania zespołem w innej firmie, w której etyka była ceniona ponad wszystko. Moja reputacja uczciwego profesjonalisty rozprzestrzeniła się i pojawiły się nowe możliwości. Ale korzyści płynące z wyboru ścieżki uczciwości wykraczały poza moją karierę.
Czułem wewnętrzny spokój, którego nie da się opisać słowami. Świadomość, że postąpiłem właściwie, nawet w obliczu przeciwności losu, napełniła mnie poczuciem celu i spełnienia. Ta osobista historia jest tylko jednym z przykładów tego, jak uczciwość może zmienić nasze życie w zaskakujący sposób. Kiedy pozostajemy wierni naszym wartościom, otwieramy drzwi do niesamowitych możliwości i budujemy solidne podstawy trwałego sukcesu. Należy jednak podkreślić, że uczciwość to nie tylko kwestia etyki zawodowej. Przenika ona każdy aspekt naszego życia, od codziennych interakcji po najbliższe relacje. Gdy postępujemy uczciwie, stajemy się osobami godnymi zaufania. Inni wiedzą, że mogą na nas liczyć, że postąpimy właściwie, nawet gdy nikt nie patrzy. Wzmacnia to nasze więzi i tworzy głębsze, bardziej znaczące relacje. Ponadto, uczciwość zapewnia nam moralny kompas, który prowadzi nas w czasach niepewności. W obliczu trudnych decyzji możemy zwrócić się do naszych podstawowych wartości, które nas poprowadzą. Daje nam to jasność i cel, nawet pośród chaosu. Tak więc, moi przyjaciele, zachęcam was do zastanowienia się nad rolą uczciwości w waszym życiu. Pomyślcie o wyborach, których dokonujecie każdego dnia i o tym, jak kształtują one wasz charakter i przyszłość. Pamiętajcie, że każdy akt uczciwości, nieważne jak mały, ma moc tworzenia pozytywnych zmian. Kiedy zobowiązujemy się żyć zgodnie z naszymi najwyższymi wartościami, inspirujemy innych, by robili to samo. Wyobraźmy sobie wpływ, jaki moglibyśmy mieć, gdyby każdy z nas poświęcił się kultywowaniu uczciwości we wszystkich obszarach naszego życia. Bylibyśmy potężną siłą na rzecz dobra, tworząc bardziej etyczny, współczujący i sprawiedliwy świat. Tak więc, drodzy przyjaciele, przyjmijcie uczciwość jako zasadę przewodnią. Niech kieruje ona waszymi decyzjami, kształtuje wasz charakter i oświetla waszą ścieżkę. W ten sposób nie tylko zmienicie swoje życie, ale także pozostawicie po sobie trwałe dziedzictwo uczciwości, zaufania i szacunku. Pamiętaj, że droga uczciwości nie zawsze jest łatwa, ale jej owoce są bezcenne. Z każdym wyborem uczciwości budujesz życie pełne celu, znaczenia i trwałego spełnienia. Idź więc za tym z odwagą i przekonaniem. Bądź zmianą, którą chcesz zobaczyć w świecie. I wiedz, że przyjmując uczciwość, torujesz sobie drogę do świetlanej przyszłości pełnej możliwości. Teraz pójdźmy o krok dalej i zbadajmy, w jaki sposób możemy stać się autorytetami w temacie uczciwości. W końcu, aby naprawdę inspirować innych, musimy nie tylko żyć zgodnie z naszymi wartościami, ale także dzielić się naszą wiedzą i doświadczeniem w znaczący sposób. W następnej części tego filmu omówimy strategię demonstrowania autorytetu i wiedzy specjalistycznej w zakresie uczciwości. Przygotuj się, aby dowiedzieć się, jak pozycjonować się jako szanowani i wpływowi liderzy w tym kluczowym obszarze. Ale zanim przejdziemy dalej, chcę pogratulować Ci zaangażowania w naukę i rozwój w tej podróży uczciwości. Wasze zainteresowanie i poświęcenie są naprawdę inspirujące i jestem pewien, że razem możemy coś zmienić. Idźmy więc naprzód, gotowi zwiększyć nasz wpływ i stać się jeszcze potężniejszymi obrońcami uczciwości.
Świat potrzebuje więcej ludzi takich jak ty, gotowych żyć uczciwie, etycznie i celowo. Razem możemy stworzyć ruch pozytywnej transformacji, jeden akt uczciwości na raz. Z niecierpliwością czekam na to, co przyniesie przyszłość. Moi drodzy przyjaciele, gdy zgłębiamy temat uczciwości, konieczne jest, abyśmy zwrócili się do nauki jednego z największych filozofów starożytności, Epikteta. Jego słowa mądrości odbijają się echem przez wieki, oferując cenny przewodnik dla tych, którzy chcą żyć uczciwie i celowo. Epiktet, jeden z głównych przedstawicieli stoicyzmu, podkreślał znaczenie konsekwencji w codziennych działaniach. Uznał, że uczciwość nie jest czymś, co osiąga się z dnia na dzień, ale raczej poprzez świadome wybory, które są zgodne z naszymi najgłębszymi wartościami. W jednej ze swoich najbardziej niezwykłych historii Epiktet opowiada nam o młodym człowieku, który szukał u niego rady. Młody człowiek stanął w obliczu trudnej sytuacji w życiu zawodowym, w której jego szef naciskał na niego, by działał nieuczciwie w celu uzyskania korzyści finansowych. Młody człowiek był rozdarty między lojalnością wobec pracodawcy a swoimi zasadami moralnymi. Epiktet, z charakterystyczną dla siebie mądrością, doradził młodemu człowiekowi, aby pozostał wierny swoim wartościom, niezależnie od konsekwencji. Podkreślał, że prawdziwa wolność i szczęście pochodzą z życia zgodnie z naszymi najwyższymi zasadami, nawet w obliczu przeciwności losu. Młody człowiek, zainspirowany słowami Epikteta, postanowił skonfrontować się ze swoim szefem i odmówić udziału w jakiejkolwiek nieuczciwej działalności. Choć początkowo napotkał na opór, jego uczciwa postawa w końcu zwróciła uwagę innych pracowników firmy, którzy zaczęli podziwiać go za odwagę i prawość. Ta historia uczy nas, że uczciwość nie jest tylko kwestią wielkich heroicznych gestów, ale codziennych wyborów, które odzwierciedlają nasze najgłębsze wartości. Epiktet zachęca nas do bycia konsekwentnymi w naszych działaniach, dostosowując każdą decyzję do naszych zasad. Kolejną potężną lekcją, jaką oferuje nam Epiktet, jest znaczenie kultywowania uczciwości we wszystkich sferach naszego życia. Przypomina nam, że nie możemy być uczciwi tylko w niektórych obszarach, zaniedbując inne. Epiktet ilustruje ten punkt historią człowieka, który był znany ze swojej uczciwości w biznesie, ale traktował swoją rodzinę z lekceważeniem i brakiem szacunku. Kiedy skonfrontowano go z tą niespójnością, mężczyzna próbował usprawiedliwić swoje zachowanie, twierdząc, że jego uczciwość dotyczyła tylko jego życia zawodowego. Epiktet uczy nas jednak, że prawdziwa uczciwość przenika wszystkie aspekty naszej egzystencji. Nie możemy rozdzielać naszej etyki, będąc uczciwymi w jednym kontekście, a nieuczciwymi w innym. Uczciwość wymaga holistycznego podejścia, w którym nasze wartości przejawiają się we wszystkich naszych interakcjach i relacjach. Gdy zastanawiamy się nad tymi historiami, przypominamy sobie, jak ważne jest kultywowanie uczciwości w każdym momencie naszego życia.
Nie chodzi tylko o unikanie poważnych wykroczeń, ale o dokonywanie świadomych wyborów zgodnych z naszymi zasadami w każdej sytuacji, bez względu na to, jak nieistotne mogą się one wydawać. Epiktet zachęca nas, byśmy byli czujnymi strażnikami naszej uczciwości, nieustannie kwestionując nasze działania i motywacje. Zachęca nas do rozwijania niezachwianego kompasu moralnego, który prowadzi nas przez życiowe wyzwania i pokusy. Przyjmując te nauki i angażując się w codzienną praktykę uczciwości, stajemy się żywymi przykładami prawości i cnoty. Nasze konsekwentne i etyczne zachowanie daje nam autorytet moralny, który inspiruje i wpływa na ludzi wokół nas. Tak więc, drodzy przyjaciele, niech słowa Epikteta rozbrzmiewają w waszych sercach i umysłach. Niech jego historie i nauki będą dla was drogowskazem na drodze uczciwości. Zobowiązujcie się do bycia konsekwentnymi w swoich codziennych działaniach, dostosowując każdy wybór do swoich najgłębszych wartości. Pielęgnuj uczciwość w każdej sferze swojego życia, uznając, że jest to tkanina, która przenika każdy aspekt twojej egzystencji. A przede wszystkim pamiętaj, że uczciwość nie jest celem do osiągnięcia, ale codzienną praktyką, którą należy kultywować. To poprzez dokonywanie konsekwentnych wyborów zgodnych z naszymi zasadami budujemy niezachwiany charakter i stajemy się świecącymi przykładami dla świata. Niech mądrość Epikteta inspiruje cię i wzmacnia na każdym kroku. I niech twoja podróż uczciwości będzie żywym świadectwem transformującej mocy życia kierowanego wysokimi zasadami. Razem możemy stworzyć świat, w którym uczciwość jest normą, a nie wyjątkiem. Świat, w którym uczciwość, współczucie i prawość są fundamentami, na których budujemy nasze życie i nasze społeczeństwo. Przyjaciele, przyjmijcie wyzwanie do uczciwości. Niech historie Epikteta zainspirują was do bycia najlepszą wersją samych siebie, do życia w zgodzie z celem, autentycznością i prawością. Świat potrzebuje waszego przywództwa i przykładu. Pokażmy im prawdziwą moc uczciwości w działaniu, jeden dzień na raz, jeden wybór na raz. Razem możemy zmienić świat, zaczynając od nas samych. Podejmijmy podróż uczciwości i pozostawmy trwałe dziedzictwo dla przyszłych pokoleń. Niech mądrość Epikteta zawsze nas prowadzi i inspiruje. I niech nasze niezachwiane oddanie uczciwości będzie latarnią nadziei i transformacji dla wszystkich, których spotkamy na naszej drodze. Moi drodzy przyjaciele, gdy zbliżamy się do końca naszej podróży odkrywania uczciwości, mam nadzieję, że nauki Epikteta i refleksje, którymi dzieliliśmy się po drodze, zainspirowały was i zmotywowały. Zawsze pamiętaj, że uczciwość nie jest ostatecznym celem do osiągnięcia, ale raczej codzienną podróżą świadomych wyborów zgodnych z naszymi najgłębszymi wartościami. Każda decyzja, którą podejmujemy, nieważne jak mała, ma moc kształtowania naszego charakteru i wyznaczania kierunku naszego życia. Epiktet uczy nas, że prawdziwa wolność i szczęście pochodzą z życia zgodnie z naszymi zasadami, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Kultywując uczciwość we wszystkich sferach naszego życia, stajemy się panami własnego przeznaczenia, budując życie pełne celu i sensu. Korzyści płynące z przyjęcia uczciwości są liczne i transformujące.
Kiedy żyjemy uczciwie, zyskujemy zaufanie i szacunek otaczających nas osób. Nasze relacje stają się silniejsze, oparte na uczciwości i przejrzystości. Wzrasta nasze poczucie własnej wartości i samoocena, ponieważ wiemy, że żyjemy zgodnie z naszymi najwyższymi zasadami. Ponadto uczciwość zapewnia nam niezachwiany kompas moralny, który prowadzi nas przez życiowe wyzwania i dylematy. W obliczu trudnych sytuacji możemy odwołać się do naszych podstawowych wartości, by podejmować mądre i etyczne decyzje. Uczciwość daje nam jasność i cel, nawet w najbardziej burzliwych czasach. Tak więc, moi przyjaciele, zachęcam Was do wprowadzenia w życie nauk, które dziś zgłębiliśmy. Nie pozwólcie, by było to tylko kolejne obejrzane i zapomniane wideo. Uczyńcie z uczciwości codzienne zobowiązanie, włączając ją w każdy aspekt waszego życia. Nieustannie zadawaj sobie pytanie, czy moje działania są zgodne z moimi najgłębszymi wartościami? Bądź uczciwy wobec siebie i innych, nawet jeśli prawda jest niewygodna. Traktuj wszystkich z szacunkiem i współczuciem, uznając wrodzoną godność każdego człowieka. Bądź żywym przykładem uczciwości, inspirując innych do naśladowania. I pamiętaj, że podróż w kierunku uczciwości najlepiej jest odbyć we wspólnocie. Dołącz do innych, którzy podzielają te same wartości i zobowiązują się do wzajemnego wspierania się w dążeniu do uczciwego życia. Świętuj osiągnięcia innych i ucz się na wspólnych wyzwaniach. Jeśli to wideo zainspirowało Cię i wzbogaciło, zapraszam do pozostawienia komentarzy poniżej, dzieląc się własnymi refleksjami i doświadczeniami na temat uczciwości. Twój udział jest cenny i wzbogaca naszą wspólną podróż. A jeśli nie jesteś jeszcze częścią naszej społeczności, zapraszam do subskrybowania tego kanału. Razem możemy dalej odkrywać ścieżki mądrości, etyki i rozwoju osobistego. Dzięki subskrypcji uzyskasz dostęp do ekskluzywnych treści i będziesz mógł łączyć się z innymi osobami poszukującymi integralności. Na koniec chciałbym wyrazić moją najgłębszą wdzięczność za towarzyszenie mi w tej podróży. Wasze zainteresowanie, zaangażowanie i poświęcenie są naprawdę inspirujące. Jestem zaszczycony, że mogę dzielić się z wami tymi naukami i być częścią tej społeczności ludzi zaangażowanych w moralną doskonałość. Pamiętajcie, że każdy z was ma moc, by zmienić ten świat, jednym aktem uczciwości na raz. Niech mądrość Epikteta prowadzi was i wzmacnia na każdym kroku. I niech wasze niezachwiane oddanie uczciwości będzie światłem nadziei i transformacji dla wszystkich, którzy staną na waszej drodze. Dziękuję bardzo za obecność tutaj. Niech twoja podróż w kierunku uczciwości będzie pełna odkryć, rozwoju i spełnienia. Razem możemy zbudować bardziej etyczny, współczujący i sprawiedliwy świat. Do następnego razu, drodzy przyjaciele. Niech uczciwość będzie waszym kompasem i największym skarbem.